Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie pięć procent do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P dziewięćdziesiąt, mogliśmy dropnąć aż pięćset złotych z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo to uczciwa cena. Uwaga, uwaga, do wygrania macie również rękawice Hydra Szmaragd, słuchajcie. Koszt ich to jest czterysta dziesięć złotych. Jedyne co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w takim konkursie, to wystarczy dołączyć na mój serwer Discord. Drugi link w opisie. Zapraszam do wzięcia udziału w konkursie i życzę wam powodzenia w wygranej. Siemka mordy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony oczywiście ToMaSs. Kod promocyjny, pamiętajcie na start, żeby wpisać kodzik ty, omy, asycy, yty. Dostajecie pięć procent do doładowania i skrzynkę Milspec za darmo. Skrzyneczka za darmo, Milspec, słuchajcie. I taki P P Bison za złoty dwadzieścia wpada na wasze konto. Yy, słuchajcie, to w ogóle mi niepotrzebne, nie chcę tego skina. Trzy kafle mamy w sumie na koncie, mamy jeszcze te eventowe gem, yy, punkciki. No, trzeba to dzisiaj odrobić, bo jest tragedia po poprzednim odcinku. Tu mamy za dwie stówy jakąś batelkę na start, dołączmy sobie. Yy, no jeszcze jakiś zgredek dołączył, to dobra, mamy jakaś za dwie stówki batelkę na start, no zobaczymy. No mamy tu Toksika, ona jest najdroższą skrzynką tak naprawdę. No i nafcia, ale nafcia to jest taka no procentówka straszna, nie? Ona może oddać, ale też nie, nie musi, co nie? Więc tutaj jest różnie yy, z tym bywa, no zobaczymy zaraz. No taki, taki, jak znaczy to jest Talon Knife by się przydał mi. Dobra, najgorszy drop, najgorszy drop dla mnie. Niestety. No ścinają te bitwy strasznie, o co chodzi dzisiaj z tymi batlami? O co dzisiaj chodzi z tymi batlami, widzowie, ja nie rozumiem. Nie rozumiem, no nafcia już tutaj nic nie sypnie takiego, no pięć dych dla jeden, dwa, trzy. Ale te bitwy dzisiaj ścinają strasznie, no o co chodzi? Bo internet to ja mam dobry, tylko aha, Skredek wygrał, to spoko. Bitwy coś ścinają, wiecie, to już, już nie moja wina jest. Mm. Dwie skrzynki, dziesięć procent knife. Dobra, nie dała. Nie dała, to zostawiamy, pamiętajcie o tym. Neptunik jeden. Nie dała, oczywiście, że nie dała. Jeszcze, jeszcze raz. Pierdalaj, złodziejko. Mm, spoko, w takim razie lecimy sobie, słuchajcie, na, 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 na pana Merganiego. Mergani, wypierdalaj. Yy, Dragon, Riders, dwie skrzynki.
Jeszcze raz. Dała złotówkę. O! Dobra, jednak nie, jednak słabo. Dobra, chocolate. No dałaś, coś tam dałaś, ale mało, więc spierdalaj również. No, dobra, zostaje nam ostatnia opcja tak naprawdę w tym momencie, widzowie. Skrzynki nam nie chcą dawać, to może knife'ik na dwóch graczy. Yy, znaczy na czterech graczy, dwa knife'y. No może to, może to. No jak nie, no to <laughs> pff, zaczynamy przygodę znowu. Od stóweczki do kostki jakiejś fajnej. To już nam na pewno da, ale nie w tym odcinku, tylko prawdopodobnie w kolejnym. Więc subskrybujcie dzwonkiem, żeby nie przegapić, słuchajcie, no i zobaczymy. Ym, bitewka za tysiąc sto dwadzieścia złotych. Mamy w sumie łatwe boty, więc ich by było łatwo ograć. To zależy w sumie też od stronki, bo jak widzicie, ścina ta strona dzisiaj tra-, tragicznie te bitwy ścina, ścinają się, ale to już... No i kurde, drop na flip knife'a. I już to wygrał. Już to wygrał. No nie wiem, co by musiało mi wylecieć, no. No nie, nie, no przegrałem, no przegrałem to. Trudno, widzowie, wpiszcie mój kącik, bo już jest osiemset trzy osoby, zarobiliście, ja się cieszę, ja się z wami żegnam, siemano.